Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Ja mam na imię Miłosz i zapraszam Was na krótki film. A w dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak samodzielnie skasować inspekcję serwisową w samochodzie Citroen Berlingo 2. Do tego celu będziemy używali przycisku kasowania kilometrów przebiegu dziennego i oczywiście kluczyka i stacyjki. Więc zaczynamy. W tym celu wciskamy i trzymamy przycisk, przekręcamy zapłon i czekamy, aż odliczanie się skończy. Skończyło się. Puszczamy przycisk, wyłączamy zapłon i w tym momencie inspekcję serwisową, olejową mamy skasowaną. Jeszcze dla pewności sprawdzimy. Tak, jest ustawiona na 25 tysięcy kilometrów. Tak więc dziękuję za oglądanie i zapraszam na pozostałe moje filmy. Cześć.